Hejka, chcę nagrać tak na szybko unboxing Chińczyka. To są rzeczy, które zamówiłam, wam nie pokazuję, bo inaczej będziecie widzieć, gdzie to było zamawiane itp. A więc tak, ja już otworzyłam paczkę, żeby zobaczyć, czy to nie są moje buty takie pewne na kółkach, czy to jednak nie jest to. No i w ogóle powiem wam jedno. Z Chińczykiem jest tak, że nagle może przyjść za chwilę, jakby wiadomo, że tak nie powinien, ale nagle tak przychodzi, że może przyjść jeden dzień później, albo może przyjść miesiąc później. Jakby chodzi mi, że jeden dzień wcześniej. O, zobaczcie, jakie one są gigantyczne. Dobra, szybkie. O, zobaczcie, mamy jeszcze jakiś sznurek w zestawie. A dobra, trzeba je przetestować. Na mnie są wielkie, ale są super fajne i mięciusie. I też jak urosną trochę, to są git. A więc rękawiczki, które zamówiłam, one są mega takie puchate, takie super. O, jakie cute. Dobra. Robię to tak, żeby nie pokazywać rzeczy, których nie powinniście widzieć. Chyba nic nie było widać, co nie? Paczusia. Z niej czerpię moje rzeczy. No i mamy gigant. Oj. Ojojoj. To chyba jest reszta. Ciekawe, czy mi dali ogon, bo nie czuję tutaj ogona. Jakby tu chyba nie ma ogona. Gdzie mój ogon? Otwieramy Chińczyka. Otworzę to z tej strony. Wiem, że są specjalne otwarcie, ale... O, to nie wiem, czy jest nasz ogonek. Kurde, że jakby nie było nagle. Chińczyk nas oszukałby wtedy. No nie ma. Jest szansa, że może to innego razu przyjdzie ta paczka. Ale to zły znak, jak nie ma. Chińczyk nie wysłał. O kurde. No nie dali mi ogona. No ale maski są bardzo dobrze zapakowane, zobaczcie. Nawet mają paseczki, ale zobaczcie, jakie to twarde jest. Wow, naprawdę bardzo dobrze zapakowane. Bardzo się cieszę tym, bo tak powinno być. A więc dobra, trzeba to otworzyć. Tutaj w środku otwarcie. I zobaczcie, że jeszcze to jest Na plus. Wow, one są takie, one są ciężkie. Jest tylko 5, one są ciężkie. I zobaczcie, mają tutaj z tyłu paski do tego. A tutaj może nie widać. Ale o, teraz tak. No i maski są w bardzo dobrym stanie. Naprawdę są w dobrym. No może czasem tam jest podarte w niektórych miejscach maska z tej strony, ale to nic, bo to i tak się zamaluje. A takie pudełko powietrzne można zawsze z nim coś zrobić. Ale powiem jedno. Nie przyszła mi jedna paczka, jest szansa, że może ona przyjdzie później, innego razu. A więc no, polecam zajrzeć na mój kanał. I ja mówiłam Wam, że 14 powinna przyjść moja paczka. Czekajcie. A przyszło to? Więc ja myślę, że tamto przyjdzie 17. A nie to. Mam rękawiczki. No i mam maski. A gdzie ogon? Nie ma go. No ciekawie mnie to, pewnie może to później przyjdzie, ale bardzo ciekawe. Ja bardzo się też nie doczekam ogonu. A w ogóle teraz będę mogła występować w innych maskach. No bo mam takie podstawy. Mam paseczki do nich. W ogóle nie polecam kupować gotowców, czyli gotowych masek Terian. Dlatego, że ogólnie te gotowce moglibyście sobie sami zrobić. Tylko po prostu potrzebujecie trochę inne, takie niektóre rzeczy kupić. A wiecie, co Wam powiem? Że jak kupujecie takie gotowce, to za, nie wiem, jakąś taką, o taką maskę jak macie tutaj, ona, na jej zrobienie kosztowała tam z jakieś, to ona tutaj 50 zł. A ile Wam ją sprzedają? Za 150 albo nawet i 600 zł, bo ma pyszczek. Więc tak, lepiej samemu próbować, niż tak wydawać pieniądze, żeby ktoś inny Wam zrobił. Widziałam jeszcze za 90 zł, polecam Wam Etsy. Etsy.pl albo Etsy Polska, to tam mamy osoby, które sprzedają i no i bo ogólnie tam są osoby, które sprzedają i osoby, które po prostu jakby robią swój produkt. I ja widziałam, że samoręczne są maski i niektórzy naprawdę tam bardzo tanio to sprzedają. Są jakieś wielkie, ale to takie gigantyczne łapy fury na nogi, ale one są gigantyczne. Naprawdę, one są wielkie. A więc mówię Wam. I bardzo się cieszę, że mam maseczki. Takie o fajne, zobaczcie, tutaj jest ich kilka. Otworzymy je. A więc otwórzmy.
Czekajcie. Pachnie papierem od Chińczyka. Jakby taki tak specyficzny zapach papieru, taki inny. A więc nie wiem. I gumki są. I teraz zobaczmy, czy te gumki się w ogóle rozciągają, bo one mają się rozciągać. Naciągać też. Yeah, baby, jest. One są idealnej długości. Ja sobie też wymierzę takiej długości, żeby one były jak ta maska, bo ona jest dobrze do głowy i one muszą być właśnie dobrze przyczepione do głowy, żeby one nie spadały i w ogóle. Więc tak, produkty, które mamy to, nie wiem, tutaj sznurki do tego, sznurek. Mamy takie słodkie pawsy, są takie sweet. Był białe, chciałam wziąć białe, ale wzięłam czarne z tego powodu, że będą pasować do wszystkiego, a druga rzecz jest taka, że łatwo białe bardzo ubrudzić. Te, na tych to nawet aż tak widocznej będzie, ale no. Ale czekajcie, założę je, założę je. Zobaczcie, jakie one są gigantyczne w porównaniu z moją ręką. No, małej ręki to ja nie mam, ale dużej też. Bo zobaczcie, małego palca mi nie widać. Ale jak będę biegać, jest to wygodne. Po drugie, tutaj jest taki inny materiał, żeby tutaj nie bolało, jak się skacze właśnie. Ja to bardzo polecam, bo to jest ciekawe. A w ogóle właśnie zauważyłam, że sznurek jest po to, żeby te związać ze sobą. A jest fajnie. I wyglądają słodko, tylko mi małego palca nie widać. Są takie duże. No nie widać niestety, ale mam. A więc mówię, są przesłodkie i ja je kocham. Od teraz. Jakby mogą się wydawać bardzo grube, bo są grube. Tak nie, że coś, ale naprawdę są one grube. Ale są wygodne. Można w nich skakać jak się chce i wygląda to fajnie. Zobaczcie sobie. Ostatnio nie robiłam też filmików z tego powodu, że miałam albo karę, bo coś przeskrobałam, albo sobie robiłam takie dłuższe przerwy, bo po prostu załamanie nerwowe. Bo mam czasem takie akcje. To jest chyba mój najdłuższy film. A więc no, ale zobaczmy jeszcze dalej te maski. Ogólnie ich jest 5 i one ważą. To czuć, że one są takie cięższe. Jak macie worek jabłek. Czekajcie, one się do siebie przylepiły, ale czekajcie. Ja tutaj szybko zobaczę, czy one pasują do mojego ryja. Jakby ogólnie powiem jedno, że będę musiała zabezpieczyć kilka rzeczy. Te krańce, one są ostre, one są wręcz ostre.
A więc, czekajcie, bo tutaj maskę rzuciłam. A więc ja je zabezpieczę klejem na gorąco. O, czekajcie. Ja je zabezpieczę klejem na gorąco i nie będą już takie kły, ale one są kujące. Może dlatego, bo są takie świeże? Może takie są? Nie wiem. Ale są super maski. Maski mam, ogonu nie mam, a ja myślę, że to właśnie ogony to będą te, które przyjdą 17. No ale nigdy nie wiadomo. Nie mam zielonego pojęcia. Oj, jak słodko będzie wyglądam. Pa, pa! Żegnam się z wami i chcę wam powiedzieć jedno, że najlepsza strona to jest Etsy. Bye!